Kto kocha swoją mamę, łapkę w górze na pewno zostawi.
Jeszcze trzeba tutaj zostawić suba.
Hej, siemanko, z tej strony Mutu, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przetestujemy sobie ostatni już bar mleczny w Kielcach, a mianowicie Centralny Bar Mleczny na ulicy Sienkiewicza. Także lecimy. Jest i nasz bar, wejdźmy tam sobie. Nasz bar, ale musimy sobie zaczekać, bo od 11. Dobra, moi drodzy, mam już nasze zamówienie. Jak na razie jest to najdroższy bar mleczny w Kielcach. Zobaczymy, czy będzie najlepszy. Siema Sebastian, jak tam zdrówko?
Dobrze.
Wszystko ok?
Tak.
Masz ochotę na ostatni bar mleczny?
No mam.
Dobra, to i jemy. Sebastianowi wziąłem żurek, jeszcze ciepły. Zobacz sobie. Sobie wziąłem rosół. Zobaczymy. I tutaj Sebastianowi wziąłem schabowego jeszcze. Z groszkiem i z ziemniakami. Wygląda to super, wam powiem. Fajny kolorek ten schabowy. I sobie wziąłem fileta z kurczaka z frytkami i buraczkami. I za wszystko zapłaciłem 60 zł, a więc jest to najdroższy bar mleczny w Kielcach. Zobaczymy, czy będzie najlepszy. I tutaj jest zabezpieczone te pojemniki, tak żeby się nie wylały. Otwórz to, Sebastian.
Nie się coś nie chcę.
Tak dobrze zabezpieczyli?
Nie mogę otworzyć.
Mocno.
No nie chcę iść. Nie.
Dobra, Sebastian już otworzył, tak się oto prezentuje żurek. Jeszcze sobie doprawił pieprzem, żeby był bardziej pikantny. Nie...
No.
No i zobacz, co tam jest w ogóle w tym żurku. Co tam masz?
Nie mam nic.
Jakieś kiełbasę jest? Co to jest?
Jest krawki.
Skrawki kiełbasy?
Mhm.
Dobre to jest?
No takie.
Może być. Jest to gorące jeszcze, czy już nie?
Ciepło jeszcze jest.
Ciepło jeszcze. Czyli smakuje ci, jak na razie.
Ale nie ma ani jajka, ani no, takie.
A powinno być tutaj jajko, tak?
No, jajka, jakaś kiełbasa, no nie ma nic.
I co jeszcze oprócz jajka?
Potem jakaś kiełbasa, nie ma nic.
Aha. No to sobie spróbujemy teraz rosół. Dobra, więc spróbujemy. No powiem wam, że ten rosół też jest słaby, smakuje trochę jak woda, mało tłusty, słabo doprawiony, w ogóle nie ma tutaj pieprzu. Makaron taki rozgotowany, no słabej jakości to jest niestety. Spodziewałem się czegoś lepszego. Ten żurek już kończy się jeść, widzę.
Też nie ma ani kiełbasa, ani jajka, nic tu nie ma.
Nic nie ma, powinny być jajko, kiełbasa, ta.
Nie ma nic.
A dobrze jest ta woda tutaj, ta?
A taka sobie.
Taka sobie. Sebastian już tutaj otwiera sobie drugie danie, czyli schabowego z ziemniaczkami, z groszkiem i z marchewką.
No powiem wam, że ten schabowy się mały, ale fajny ma taki kolorek, fajna panierka.
Malutki.
Ziemniaków trochę mało chyba, czy w porządku?
Chyba no, w porządku.
I ten groszek, no też ładnie wygląda, wam powiem. <clears throat> Nie jest źle.
Zobaczymy.
Zobaczymy sobie, jak to będzie smakować. A więc Sebastian próbuje najpierw ziemniaczki. Rozgotowane czy dobre?
Jakiś nóż.
Teraz schabowy wleciał.
No, no dobrze.
Schabowy dobry. No tak właśnie myślałem, fajnie wygląda. A ten groszek z marchewką też dobry.
To dobrze.
Czyli to drugie danie, tutaj nie ma się do czego doczepić. Oprócz tego, że chciałbyś większą porcję tego schabowego, tak?
No.
A poza tym fajna tutaj chrupka panierka.
Ale.
W miarę okej. A ziemniaki słone?
No.
Aha, dobrze dogotowane? Nie są twarde?
Dobrze.
Dobre. I pokaż w środku tego. O, białe mięsko, widzę. Fajna panierka. A tak prezentuje się moje danie, czyli filet z piersi kurczaka, tutaj frytki, no i buraczki. Zaraz wam powiem ceny. Dobra, więc ten filet z piersi kurczaka 10,90, tyle samo co Seby schabowy. A więc dużo czy mało to jest 10,90 za takie kotlety?
No, dobrze.
W miarę okej chyba, nie? Frytki już wam powiem. Frytki tutaj 5,90, więc chyba też okej cena. Ziemniaki 5,40, tam 50 groszy różnicy. To nie jest dużo. Chyba okej też cena, nie? Chociaż i tak drożej, bo tam w innych barach mlecznych płaciliśmy 4 zł za ziemniaki. Tutaj jest troszeczkę drożej. Nie wiem czemu. No i buraczki. No i buraki 4,90 i tutaj ten groszek z marchewką też 4,90, a więc to jest ta sama cena. Spróbujmy sobie teraz tego. Więc najpierw próbujemy tego fileta z piersi kurczaka, bo to najważniejsze. Nie no, powiem wam, że filet taki soczysty, fajna panierka, nie odpada. Tutaj nie ma się do czego przyczepić, jest bardzo dobry. Teraz spróbujmy sobie frytek. Frytki też ok, fajnie chrupiące, tylko nie ma soli niestety, to na minus. Mało słone. No i buraczki. No powiem wam, że buraczki też fajne. Widzicie, Sebastian już tutaj szybko zjadł, ja jeszcze nie zdążyłem tego przetestować. On szybko tak mu smakowało. Dobre to było.
No, w miarę.
Czyli na minus tylko ta zupa, tak?
Chyba na minus. A to tak w miarę, no, na 6 mógł dać.
Na 6, drugie danie. Czyli smakowało, najadłeś się tym całym, pierwsze i drugie danie, najadłeś się pod korek?
No nie, na się.
Pod korek.
No nie mówię tylko, ale trochę.
Trochę pojadłeś.
Starczy.
Starczy.
No wam powiem, że mi drugie danie też smakowało. <clears throat> To może być nawet i siódemka. No ale ten rosół to niestety pomyłka, smakował jak woda. No, chyba najgorszy rosół, jaki do tej pory jadłem. Także no zupy do wymiany, drugie dania są naprawdę ok. To byłoby na tyle. Jeśli jeszcze nie przetestowaliśmy jakiegoś baru mlecznego, to możecie dać w komentarzach, jaki jest jeszcze bar mleczny w Kielcach. Jak się odcineczek podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!